Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, N G Osy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Trzeci sektor zaprasza.
Choć działalność Stowarzyszenia Pomocy Niepełnosprawnym MIG-iem skupia się głównie na usługach tłumaczy języka migowego, to nie brak też pomysłów na kształtowanie w członkach organizacji twórczej wrażliwości. Stąd liczne warsztaty fotograficzne, teatralne, a także psychologiczne.
Realizujemy też warsztaty psychologiczne, które pozwolą osobom niesłyszącym zwiększyć samoświadomość, poprawią umiejętność komunikacji i współpracy w grupie, wzmocnią zdolności radzenia sobie w sytuacjach trudnych. Natomiast Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego dofinansował warsztaty teatralne oraz warsztaty fotograficzne, których uczestnikami są też osoby niesłyszące. Wszystkie zajęcia są tłumaczone na język migowy.
Przy Stowarzyszeniu MIG-iem działa też grupa kabaretowa Kaktus na Ostro.
Z codziennej obserwacji życia wybieramy, wyśmiewamy kłamstwo, obłudy, łapówkarstwo, chamstwo. Wszystkie złe strony życia. Dlatego no to nazwali nasz kabaret Kaktus na ostro. To jeden taki kabaret w Polsce, w którym śpiewają w języku migowym, tańczą i uczestniczą w sketchach artysty głuchi i słabosłyszący. My bierzemy udział w przeglądach kabaretowych i także w festynach.
Możliwość rozwijania swoich pasji jest ważna dla każdego człowieka, bez względu na to, czy jest osobą zdrową czy niepełnosprawną.
Nazywam się Kamil Domel. Bardzo cieszę się, że mogę tutaj y, przychodzić na warsztaty teatralne i próby kabaretu. Y, dzięki temu moje życie stało się ciekawsze, mam więcej znajomych i bardzo lubię występować. Nazywam się Małgosia i dziękuję pani Lenie za te zajęcia teatralne. Zapraszam i dziękuję.
Zawsze interesowałam się teatrem w teatrze. Warsztaty mogę rozwijać hobby. Tutaj dużo dowiaduję się o sztuce aktorskiej i teatrze kuchni.
W etapach poznajemy słyszących artystów. Dzięki sztuki teatralnej integrujemy się z słyszącymi.
Stowarzyszenie MIG-iem prowadzi także kursy języka migowego dofinansowane przez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej. Chętni wciąż mogą zgłaszać się na szkolenie w Białymstoku i Zambrowie, wysyłając mail pod adres s p n migiem małpa gmail kropka com.
Poznajmy się.
Stowarzyszenie Pomocy Rodzinie i Dzieciom Szansa działa od dwa tysiące drugiego roku. Od samego początku celem naszej pracy było takie wspieranie i taka pomoc rodzinom, które znajdują się w bardzo trudnej sytuacji życiowej, aby rodziny te po, po jakimś czasie mogły sobie radzić samodzielnie, bez tak zwanych pomagaczy i żeby dzieci nie trafiały do placówek. W dwa tysiące drugim roku powstała świetlica na Zielonych Wzgórzach i tam też jest, realizujemy jeden z programów środowiskowych. Od dwa tysiące dziewiątego roku, w związku z tym, że Starosielce są Są sąsiednim osiedlem i tak naprawdę jest to osiedle socjalne, gdzie jest mnóstwo rodzin, które po prostu potrzebują pomocy. W dwa tysiące dziewiątym roku rozpoczęliśmy realizację projektu tutaj na osiedlu socjalnym. Właśnie od dwa tysiące dziewiątego roku realizujemy tutaj program asystenta rodzinnego, który wspiera rodziny najbardziej potrzebujące. Pracujemy, pracujemy z każdym członkiem rodziny, nie tylko z przedstawicielami, także z dzieciakami starszymi w tych rodzinach. Nasza praca jako asystentów rodzinnych głównie skupia się na tym, aby, aby ludziom tym przywrócić to poczucie własnej wartości. W początkowej fazie pomagamy głównie w problemach socjalnych, które są ogromne tak naprawdę na początku, ale też bardzo dbamy o to, żeby tych ludzi, nie wiem, nie wyręczać, nie narzucać im swojej racji, a próbować ich zrozumieć i odciążyć z tego, co jest dla nich najbardziej palącym problemem. Ale celem głównym naszej pracy jest praca tak naprawdę psychologiczna, jest pomoc w tym, żeby ci ludzie uwierzyli w siebie, uwierzyli w to, że mogą swoje życie, mogą swoje życie zmienić. W tym czasie, kiedy pracujemy z rodzinami, mamy ofertę dla dzieciaków i tak naprawdę ważna jest wczesna profilaktyka. Świetlice socjoterapeutyczne są oparte na grupach, na dzieciaków w odpowiednich grupach wiekowych. W związku z tym na ten moment już mamy świetlicę dla przedszkolaków, świetlicę dla dzieciaków w młodszym wieku szkolnym. Mamy zamiar jeszcze w tym roku otworzyć świetlicę dla dzieciaków w wieku czwarta, szósta szko- klasa szkoły podstawowej. Myślimy też o ofercie dla młodzieży gimnazjalnej, która tutaj ma niewielką tak naprawdę ofertę, a również dla starszej, dla starszej młodzieży. Bardzo nam zależy na tym, aby też wspierać w Białymstoku rodziny zastępcze, których jest bardzo niewiele w Białymstoku, rodziny zawodowe, a w momencie, kiedy w domu jest duży kryzys w rodzinie, takie dzieciaki mogłyby trafiać do rodzin właśnie zastępczych, gdzie otrzymywałyby formę wsparcia na taki czas, żeby się w rodzinie biologicznej um, poukładało i te dzieci mogłyby z powrotem wrócić do tych rodzin biologicznych.
Wszelkie środki, które pozyskujemy, są środkami właśnie od sponsorów oraz uczestniczymy w otwartych konkursach ofert. Kiedy już wygramy taki, taki konkurs, otrzymujemy właśnie środki na przykład z Urzędu Miasta Białegostoku. Realizujemy teraz właśnie projekt z Urzędem Wojewódzkim pod nazwą Bezpiecznie znaczy Mądrze, który ubogaca ofertę naszych świetlic. Również w tym roku w czerwcu rozpoczęliśmy duży projekt pod nazwą Specjalistyczny Punkt Informacyjny i Wsparcia, który ma na celu dostarczanie informacji wszystkim potrzebującym mieszkańcom Białegostoku, wszystkim potrzebującym pomocy, którzy niekoniecznie wiedzą, gdzie mogą taką pomoc i wsparcie uzyskać. Mogą przyjść do nas na ulicę Świętojańską, do Centrum Współpracy Organizacji Pozarządowych. Tam działa ten punkt i tam udzielamy informacji o wszystkich instytucjach i organizacjach pomocowych z terenu miasta Białegostoku. Ten punkt ma też na celu takie wsparcie pedagogiczne. W, w tym punkcie dyżurują właśnie asystenci rodzinni oraz, oraz pedagog, który udziela również porad wychowawczych, porad pedagogicznych. Zapraszamy do tego punktu serdecznie.
Ogłoszenia.
Fundacja Pomocy Matematykom i Informatykom Niepełnosprawnym Ruchowo w Białymstoku rozpoczęła nabór zgłoszeń do projektu Każdy zdobywa jakiś szczyt. Jest on skierowany do niepełnosprawnych białostoczan, którzy pragną przemóc swoją bierność społeczną i zawodową. W ramach projektu zostaną przeprowadzone warsztaty z psychologiem, szkolenie z zakresu technik pracy biurowej, między innymi obsługa komputera i internetu, tworzenie dokumentów, załatwianie spraw urzędowych drogą elektroniczną oraz gra terenowa na ulicach Białegostoku. Więcej informacji dostępnych jest na stronie internetowej fundacji.